Wyobraźmy sobie, że w krytycznym momencie dochodzi do awarii i powodem jest jakaś drobna usterka. Czy jesteśmy gotowi na tą awarię? I czy kiedykolwiek zadaliśmy sobie pytanie, że jeżeli dojdzie już do takiej awarii, to co możemy zrobić? I czy liczyliśmy, ile kosztuje nasz zakład produkcyjny każda godzina przestoju? Pozwólcie, że teraz powiem o swoim doświadczeniu i dlaczego jestem tutaj, aby mówić o tym temacie. Nazywam się Daniel Kiełbowicz, jestem jednym ze współzałożycieli QRmaint, a także jednym z pierwszych twórców. Swoje doświadczenie budowałem oraz mój cały zespół QRmaint w oparciu o wdrożenie naszej aplikacji już w ponad 500 zespołach utrzymania, zarówno w Polsce, jak i na świecie, zarówno w małych bardzo firmach, jak i dużych korporacjach. Obecnie QRmaint jest dużym hitem nie tylko w Polsce, ale przede wszystkim w Niemczech. No dobrze, postaram się dzisiaj podczas prezentacji pokazać przede wszystkim praktyczne wskazówki, jak zapewnić dużą ciągłość operacyjną oraz jak zamienić awarię w kontrolowane procesy naprawcze. To słowo kontrolowane będzie nam dzisiaj często towarzyszyło. No dobrze, naszą prezentację podzieliłem na dwie części. W pierwszej części powiem, jak zmniejszyć liczbę awarii, a w drugiej części już powiem, jeżeli już dojdzie do tej awarii, to co możemy zrobić? Tak, żeby lepiej zarządzić tymi awariami, aby ostatecznie przełożyło się to na krótszy czas awarii. No dobrze, ale dlaczego awarie w ogóle występują? Z badań wynika, że jeśli chodzi przynajmniej o awarie mechaniczne, 70% awarii wynika z braku prewencji lub jakichś zaniedbań lub pomijania wczesnych sygnałów ostrzegawczych. Tutaj od siebie dodam także, że z naszych analiz, rozmów z klientami i przede wszystkim danych, oprócz tego bardzo ważnym aspektem i najczęstszym, jeżeli nasi klienci by mieli często powiedzieć, co jest ich najczęstszą przyczyną awarii, są błędy operatorskie. I tutaj, jeśli chodzi o błędy operatorskie, bardzo pomocne jest autonomiczne utrzymanie ruchu. Trochę inna korzyść właśnie z autonomicznego utrzymania ruchu, ponieważ operatorzy Jeżeli wykonują jakieś działania prewencyjne, kontrolne czy mycie tych maszyn, dużo lepiej poznają te maszyny, a także bardziej się utożsamiają, żeby dbać o te maszyny. I skrajnie spada liczba właśnie awarii związanych z błędami operatorskimi. Jeśli chodzi o autonomiczne utrzymanie ruchu i jak to praktycznie wykorzystać, skonfigurować, zarządzić, a także jak użyć do tego systemu CMMS, polecam, aby zapoznać się na naszym kanale YouTube z webinarem jednego z naszych ekspertów, który 20 lat pracował zresztą w utrzymaniu ruchu, jak można to łatwo wykorzystać. A teraz przejdźmy do dalszej prezentacji. Jeżeli już wiemy, jednym z najczęstszych powodów jest brak prewencji, która jest tak naprawdę najczęściej stosowaną metodą utrzymania maszyn, szczególnie tych krytycznych. Więc tutaj jest taka sentencja: lepiej zapobiegać niż naprawiać. Bardzo często to się sprawdza, pewnie wszyscy potwierdzą. No ale jakie korzyści niosą działania prewencyjne? Jest to przede wszystkim wydłużenie żywotności urządzeń, spowodowane tym, że na dużo wcześniejszym etapie już jakieś drobne usterki czy sygnały ostrzegawcze są wykrywane. Kolejnym ważnym aspektem jest redukcja nieplanowanych przestojów awarii. Tak? Według badań między 20 a 30% spada liczba awarii, jeżeli mamy dobrze zorganizowane nasze działania prewencyjne. Tutaj przykład jednego naszego klienta z branży drobiarskiej. Ich czas, znaczy koszt jednej minuty przestoju w ich przypadku wynosi kilkanaście tysięcy. I tutaj jeszcze informacja od klienta, nie wzięli pod uwagę w ogóle kosztów pracowników, którzy wtedy nie wykonują swojej pracy, a w skrajnym przypadku może być to 500, tak? Także jest to niesamowicie istotne. No i dzięki temu obniżamy znacznie koszty operacyjne, jeżeli ten czas nieplanowanych przestojów spada. Zwykle działania prewencyjne są dużo bardziej efektywne kosztowo od takiego podejścia reaktywnego, że reagujemy tylko na awarię i próbujemy nimi jakoś zarządzić. Dodatkowym aspektem, który niesie za sobą korzyść, jeśli chodzi o działania prewencyjne, jest poprawienie bezpieczeństwa i higieny pracy. O tutaj, jeżeli Wykrywamy podczas działań prewencyjnych jakieś zagrożenia, to nasze środowisko pracy jest dużo bezpieczniejsze. No i ostatni bardzo ważny tutaj aspekt jest zwiększenie satysfakcji klientów, dla których nasz zakład produkcyjny produkuje. Wiem od klientów, że to jest tak naprawdę jeden z podstawowych aspektów, który jest weryfikowany i sprawdzany przez audytorów, tak? Czy prewencja jest wykonywana, czy jest wykonywana rzetelnie, jakość tej prewencji. No i w tym bardzo nam pomoże udokumentowaniem tej prewencji system CMMS. No a jak wiemy, dodatkowo ta prewencja przełoży się na to, że na terminową realizację naszych planów produkcyjnych, przez to klient także będzie zadowolony. Wiemy, co spowodowała pandemia, kiedy było załamanie tego łańcucha dostaw, opóźnienia w produkcji. No dobrze, ale jak system CMMS w praktyce nam może pomóc w naszych działaniach prewencyjnych? Jest to przede wszystkim monitorowanie, jak realizujemy te nasze działania, tak? Możemy tutaj widzimy harmonogram, gdzie od razu możemy sobie rzucić okiem, jakie zadania zostały wykonane, świecą się na zielono, niewykonane na czerwono, jakie są zaplanowane w przyszłości. I teraz z doświadczenia i rozmów z wieloma klientami, szczególnie w dużych zakładach produkcyjnych, dobrze jest, jeżeli plany prewencyjne są realizowane w 70%. Ale co nam to mówi? Że nie realizujemy wszystkich. No dobrze, jeżeli nie realizujemy wszystkich, to jakie powinniśmy realizować, tak? Na czym się skupić? Na jakich działaniach prewencyjnych? I tutaj przede wszystkim powinniśmy się skupić na maszynach najbardziej krytycznych. A w tym pomoże nam system CMMS. Jedno kliknięcie i dostajemy harmonogram tylko działań prewencyjnych dla urządzeń krytycznych. I tutaj możemy oczywiście, wtedy oczekujemy większego procenta realizacji tych działań prewencyjnych w przypadku urządzeń krytycznych niż tych o niskiej krytyczności. No dobrze, ale jeżeli monitorujemy, oczywiście system CMMS za nas zaplanuje kolejne terminy działań prewencyjnych. Oczywiście my wprowadzimy na podstawie czasu. Przykładowo, co 3 miesiące wykonaj przegląd maszyny tryskarki HM1000, tak? Raz ustawiamy i dla systemu CMMS to nie jest ważne, że skończył się rok i w takim standardowym podejściu, że co roku na początku roku planujemy cały harmonogram na przyszły rok. Dla systemu CMMS i dla maszyny również nie ma to kompletnie znaczenia, tak? Wiadomo, że maszyna ma mieć przegląd co 3 miesiące, co 6 miesięcy. System CMMS sam będzie za nas generował, przypominał o tych terminach, kiedy mamy realizować oraz pozwoli ostatecznie przejść Z takiego harmonogramowania przeglądów czy innych działań prewencyjnych, jak wymiana części opartych o czasie, na czasie takim kalendarzowym, na przykład co 3 miesiące, co rok, na tak bardziej condition-based, czyli oparte na realnych odczytach, tak? Czyli do systemu możemy pobierać odczyty, czy ręcznie wprowadzać odczyty, na przykład motogodziny i wykonywać przeglądy co 1000 motogodzin. My w systemie tylko ustawimy, czy przegląd ma być wykonany co 1000 motogodzin i system sam będzie nas powiadamiał o tym przeglądzie co 1000 motogodzin. No dobrze, ale jeżeli już wiemy, kiedy ma być wykonany termin, kiedy ma być wykonane zadanie w wskazanym terminie, system CMMS nam pomoże zarządzić tym terminem, bo nigdy praktycznie nie jest tak, że w tym terminie, kiedy nie wiem, 22 stycznia ma być wykonany termin. Rzadko kiedy, więc z doświadczenia u klientów jest wykonywany w tym terminie. Zwykle wygląda to tak, że spotyka się na początku miesiąca albo na początku tygodnia, w zależności od ustaleń, zespół produkcji z zespołem utrzymania ruchu i wspólnie planują te konkretne terminy, kiedy maszyna ma być udostępniona i ten proces można znacznie efektywniej przeprowadzić w systemie CMMS, tak? Wspólnie ustalać. Do systemu CMMS może mieć dostęp produkcja, sama może też ustalać. Oczywiście najpopularniejszy z mojego doświadczenia wynika, że jest wspólne ustalanie przez utrzymanie ruchu i produkcję. Natomiast zdarza się, że to tylko produkcja planuje, kiedy dana maszyna zostanie udostępniona, albo tutaj w mniejszych zakładach, albo tylko utrzymanie ruchu planuje, kiedy ta maszyna zostanie udostępniona, tak? Nakazuje bardziej. Więc tutaj tym może także zarządzić system CMMS, aby jedno to jest termin, kiedy miało być wykonane, a drugie, kiedy dana maszyna zostanie udostępniona, tak? I tym także zarządzić za pomocą systemu CMMS dużo efektywniej, żeby ta informacja też nam nie umknęła. No i kolejnym aspektem oczywiście tu są powiadomienia, informacja już kiedy konkretnie realizujemy. Mogą być to powiadomienia mailowe, SMS-owe, powiadomienia push w aplikacji mobilnej, wyświetlane na dashboardach TV. Informacja po prostu na liście zadań na dzisiaj w kalendarzu techników. No dobrze, jeżeli już doszliśmy do tego, że realizujemy, wiemy kiedy, dla jakiej maszyny. Ważne tutaj będzie przypilnowanie za pomocą systemu CMMS realizacji tego naszego działania prewencyjnego. I w tym celu możemy wykorzystać listy kontrolne, które krok po kroku poprowadzą mechanika po kolejnych punktach prewencji, tak i usystematyzują. Pozwolą potem nam wyciągać wnioski, czy dane i sprawdzać, czy dane działania są dobrze, efektywnie robione. Dodatkowo możemy załączyć instrukcję, tak? Graficzną instrukcję, krok po kroku, co sprawdzić, jak to powinno wyglądać. Przy dużej rotacji jest to niezwykle istotne, tak? Jeżeli mamy w zespole dużą rotację w utrzymaniu ruchu, Przychodzi nowy technik, on bierze taką listę kontrolną z konkretnymi punktami zaznaczonymi na zdjęciach, czy nawet wideo i widzi konkretnie, co ma do wykonania. Tutaj, jeśli chodzi też o realizację tych działań prewencyjnych, jak przede wszystkim też wymiana części, w systemie CMMS możemy wcześniej zaplanować, że takie działania prewencyjne będą wymagały od nas wymiany części. Dzięki temu w systemie CMS możemy wprowadzić, jakie to będą części i wcześniej zadbać o to, aby przygotować na czas i były na stanie magazynowym te części. No dobrze. Tutaj wiemy, jak możemy w większym stopniu zapobiegać tym awariom, natomiast teraz przejdźmy do drugiej części. Czyli jeżeli już się zdarza awaria, to jak możemy lepiej zarządzić tą awarią? A przede wszystkim to się ostatecznie ma przełożyć na krótszy czas awarii. I tutaj pierwszy, bardzo, ale to bardzo ważny punkt. Jedna scentralizowana baza zgłoszeń. Jest to niezwykle istotne. To jest jedna z tych rzeczy, która w bardzo dużym stopniu pozwoli nam zapanować nad chaosem komunikacyjnym, tak? Pewnie wiele osób tutaj na sali by powiedziało, jaki mają chaos komunikacyjny, jeśli chodzi o komunikację między produkcją a utrzymaniem ruchu. Idzie technik na produkcję, dostanie jakieś informacje od operatora czy brygadzisty. Mam tu taką usterkę, albo coś się nie dzieje z tą maszyną. Tak, jeszcze nawet nie doszło do awarii. Już jakieś wstępne sygnały ostrzegawcze są przekazywane. Ale to trafiło tylko do jednej osoby. Nie ma tej informacji w systemie, że wszyscy wiedzą, mogą zareagować na czas. Albo przekazywanie telefonicznie i to też dostaje telefonem jedna osoba, albo mailowo. Dlatego bardzo istotne jest, żeby była to jedna, powtarzam, jedna scentralizowana baza zgłoszeń. Tutaj bardzo ważny aspekt przemysłu 4.0. Bardzo dużo zakładów ma obecnie czujniki. Te czujniki są potem, znaczy odczyty są gromadzone w oddzielnych systemach do przetwarzania. SCADę, powiedzmy, załóżmy, że to jest SCADA, która przetwarza te sygnały. Natomiast jak często to wygląda w praktyce? Firma wydała setki tysięcy albo nawet miliony na oczujnikowanie kluczowych maszyn, krytycznych maszyn. Natomiast okazuje się potem w praktyce, i to jest bardzo nagminne w rozmowach z klientami, że w sumie to dostaje SMS-em powiadomienie z tego systemu, które dostarczył ten producent tych czujników, który zrobił całe oczujnikowanie. Tylko SMS-em dostaje jedna osoba, często może w mniejszym zakładzie właściciel, bo był bardzo zainteresowany i w sumie ta informacja się tak rozpływa cały czas. Albo inny przykład. Mamy jakąś SCADę, I oddzielnie system CMMS. Działa, powiedzmy, system CMMS, z produkcji przychodzą już jakieś zgłoszenia, tak, są zgłaszane w sposób efektywny, ale mamy bardzo dużo sygnałów z maszyn. Natomiast jest już zrobiony przez automatyków jakaś SCADA, która zbiera te odczyty, natomiast nie przesyła ich dalej. Jest w pokoju techników jeden komputer i wszyscy wiedzą, że tam lądują jakieś zgłoszenia z maszyn, ale one w ogóle w żaden sposób nie są przekazywane. Jak się komuś przypomni co 3 dni, to nawet spojrzy na tą listę, jak mu się przypomni, a jak nie, to w ogóle są zapominane raz na jakiś czas. O, mieliśmy tak tyle i tyle sygnałów wcześniej dostaliśmy. Powiem z praktyki, że jeśli chodzi o integrację nowoczesnych systemów CMMS, to jest około 1 godzina, 2 godziny roboty, żeby wysłać te sygnały z takiej SCADY do systemu CMMS, takiego jak jest QRmaint. I to zajmuje kod programu około, nie wiem, pół kartki A4, no może jedna kartka A4. I już wszystkie zgłoszenia będą lądowały w jednym miejscu. Od razu będziemy mogli reagować. Dostaniemy całą listę, historię awarii, tak? Od razu będziemy mieli. I wszelkich różnych sygnałów ostrzegawczych. Dodatkowo ta scentralizowana baza zgłoszeń zapewni nam dużą transparentność w przepływie tej informacji. Nie będzie musiała produkcja nas dopytywać, co się dzieje z tym zgłoszeniem. Do tej samej listy będzie miał wgląd, nie wiem, kierownik produkcji, brygadzista z produkcji i kierownicy utrzymania ruchu, mechanicy, technicy, cały zespół utrzymania ruchu. Tak? I łatwo będzie mógł monitorować każda z tych osób statusy, co się dzieje, prowadzić korespondencję już wewnątrz takiego zgłoszenia za pomocą systemu komentarzy i powiadomień. No dobrze, jeżeli mamy już ten system scentralizowany, niezwykle istotne jest, aby ten proces zgłaszania był bardzo prosty, intuicyjny, usystematyzowany, zbierający konieczne informacje, które przyspieszą po prostu realizację, a także żeby był mobilny. Bardzo nieefektywny jest, jeżeli ta informacja jest przekazywana w taki tradycyjny sposób. Ta mobilność jest naprawdę kluczowa. Co nam daje taka mobilność? Jeżeli zwykle wygląda to tak, że brygadzista lub lider z produkcji zgłasza awarię i usterki, do niego jest informacja przekazywana przez operatorów. W mniejszych zakładach zgłaszają to także operatorzy, natomiast najczęściej są to liderzy z produkcji. Jeśli chodzi o przekazanie informacji do liderów z produkcji, do tych brygadzistów, także nowoczesne systemy CMMS mają na to rozwiązanie. Są to mobilne systemy Andon. Przy stanowisku operatorskim jest tablet z jednym przyciskiem. Wezwij brygadzistę, coś jest nie tak, awaria, tak? To jest jedno tylko kliknięcie na ekranie tabletu i od razu dostaje powiadomienie brygadzista z produkcji, aby podejść do tego stanowiska, tak? Podchodzi, skanuje kod QR, robi zdjęcie albo film. Jest to bardzo ważne i pomocne, szczególnie przy uszkodzeniach mechanicznych, ponieważ mechanicy od razu mogą ocenić, co jest nie tak, dźwiękowo, tak? Na filmie słychać dźwięk, widać też wizualnie, co jest nie tak. I teraz pokażę, jak to wygląda w praktyce. Tutaj mam film, jak wygląda właśnie takie proste zgłaszanie po zeskanowaniu kodu QR lub tagu NFC, bo to także mogą być tagi NFC, które są umieszczone przy maszynie. Widzimy, zeskanował, kliknął skanuj, zeskanował kod QR, brygadzista wpisuje temat. Jeżeli tutaj jest usystematyzowane już trochę bardziej, można tutaj wprowadzić zamiast tematu po prostu wybór z listy kodu błędu lub awarii, nie trzeba wtedy wpisywać. Za chwilę powiem, na co się to przełoży, jeżeli to by były kody błędów lub awarii, jakaś kategoria problemu. Brygadzista dodaje zdjęcie, film. Tutaj też jest ważny aspekt, że po zeskanowaniu te urządzenie już nie wybiera. Nie zastanawia się, co to jest za urządzenie. Tak, od razu jest wybrane. Klika tylko zapisz i wyślij zgłoszenie. Jeżeli jest to awaria, to też zaznacza. W tym momencie wszyscy zainteresowani od razu dostają powiadomienie w czasie rzeczywistym, tak? Tej awarii. Mają dźwięk syreny alarmowej, aby od razu mogli zareagować. Przy takim przykład jednego naszego klienta z branży automotive bardzo dużego, którzy pracują w dużym hałasie. Oni nie słyszeli tych bardzo nawet głośnych naszych syren alarmowych w systemie. To dobry case tutaj. Zastosowali tanie opaski, te takie Xiaomi, to kilkadziesiąt złotych kosztuje i ona im wibruje, tylko patrzą na rękę i widzą, o, doszło do awarii, tak? I od razu wtedy dopiero wyciągają telefon z kieszeni i mogą zareagować na tą awarię. Natomiast jest to niezwykle istotne, żeby efektywnie przekazywać tą informację o awarii do kluczowych osób, tak? I wszystkie te osoby od razu dostają powiadomienie, bo mają telefon w kieszeni. Oprócz takich powiadomień push, mailowych, SMS, bardzo pomocne są dashboardy TV. Te dashboardy, gdzie prezentujemy dane w czasie rzeczywistym i one zwykle są umieszczone w pokoju techników czy gdzieś na linii produkcyjnej. I tutaj odnośnie szybkiego reagowania na awarię niezwykle istotny będzie taki widget, lista, gdzie mamy wszystkie zgłoszenia, które się pojawiły, ale uwaga, teraz ważna rzecz, nie podjęto żadnej reakcji, nikt nie otworzył, nikt się nie zapoznał, tak? I wszyscy wiedzą, że cały zespół utrzymania ruchu musi dążyć do tego, aby jak dochodzi do awarii, aby ta lista jak najszybciej była pusta, tak? Czyli patrzymy cały czas na ten dashboard, widzimy, jeżeli jest pusta, to jest ok, ktoś się tym zajął. I widzimy na tym dashboardzie, Ok, już przystąpił do realizacji Jan Kowalski od 5 minut już realizuje. Widzimy to na dashboardzie, widać to na produkcji, widać to w pokoju techników. Ta informacja jest efektywnie przekazywana. Tutaj mamy kolejny aspekt w nowoczesnych systemach CMMS, czyli interaktywne plany. Tutaj szczególnie one są pomocne, jeżeli istotna jest dla nas lokalizacja, tak? Jedno odświeżenie widzimy, że od razu na mapie, gdzie doszło do awarii. Możemy sobie przybliżyć i wtedy widzimy konkretną linię produkcyjną. Możemy jeszcze przybliżyć, widzimy konkretną maszynę. Możemy jeszcze bardziej przybliżyć i widzimy komponent tej maszyny, tak? Możemy od razu zapoznać się ze szczegółami i udać się do usunięcia tej awarii. No dobrze, jeżeli kluczowe osoby zostały poinformowane o awarii, no to teraz niezwykle istotny jest kolejny aspekt, czyli oddelegowanie do odpowiednich osób, które będą realizowały tą awarię. To tutaj jest to szczególnie ważne, ponieważ jeżeli dochodzi do rozmycia tej odpowiedzialności, no to wiadomo, jak to się kończy. Każdy myśli, że zrealizuje to inna osoba, tak? Dlatego tutaj w standardowym scenariuszu kierownik utrzymania ruchu, mistrz utrzymania ruchu dostaje powiadomienie i oddelegowuje do odpowiedniego pracownika zespołu. Natomiast możemy to zautomatyzować. Jeżeli używamy przykładowo w formularzu zgłoszeniowym kategorii problemu albo kodów błędów lub awarii, które mamy, nie wiem, 10 najważniejszych kodów błędów zdefiniowanych dla poszczególnych grup maszyn, możemy od razu zautomatyzować. Jeżeli na przykład pojawiło się zgłoszenie awaria mechaniczna, przypisz od razu do zespołu mechaników albo do konkretnej osoby. Tak? I pomijamy tutaj wtedy tego koordynatora utrzymania ruchu. No dobrze, jeśli chodzi o skrócenie i lepsze zarządzanie awarią, no niezwykle istotny będzie odpowiednie zarządzanie magazynem części zamiennych. I tutaj systemy CMMS nie mają rozbudowanych systemów magazynowych. One mają być proste i szybko dawać tą informację o stanach magazynowych, dostarczać informacje o stanach magazynowych do osób, które realizują te zlecenia, tak? Przykładowo awarię.
Dzięki systemowi CMMS możemy łatwo zdefiniować stany minimalne. Jeżeli będzie spadała, stan magazynowy spadnie poniżej stanu minimalnego, systemy CMMS od razu przyślą nam informację albo do zaopatrzeniowca, magazyniera, który jest odpowiedzialny za zamawianie części. Takie części spadły poniżej stanu minimalnego, od razu może zamówić. W systemach CMMS także zdefiniujemy stany optymalne, które mu pomogą. On od razu będzie wiedział, ok, stan minimalny był 2, ale optymalny 4, tak? Obecnie jest 1, więc musi zamówić, dopełnić do stanu optymalnego, czyli do 4. Także to jest niezwykle istotne, aby znacznie skrócić ten czas reakcji. No i mamy także cały przepływ informacji, ponieważ niektórzy mają jakby pobieranie części w innym systemie. Natomiast ta informacja o częściach zamiennych, jakie były użyte, jak często są wymieniane dla tej części, dla tej maszyny części konkretne, ta informacja wtedy nam ginie. Dlatego bardzo ważne jest, żeby to utrzymanie ruchu korzystało z systemu CMMS do pobierania części i informowania o pobraniu tej części, ponieważ jest to znacznie optymalniejsze. Realizują awarię, skanują kod QR takiej części, ona automatycznie zostanie pobrana. Mamy w historii, potem wchodzimy w taką maszynę, widzimy, możemy analizować raporty. O, prosty raport, widzimy, że dochodzi cały czas, wymieniamy w przypadku awarii, ostatnie 5 awarii, cały czas wymieniamy jedną część. Więc możemy się zastanowić, czy to faktycznie tak powinno być, czy powinniśmy zrobić może jakiś grubszy remont. Także albo zastosować część innego producenta, tak? I to, że pobieramy te części w systemie CMMS, pozwala nam tą informację łatwo uzyskać. Dobrze, tak na koniec jeszcze tutaj jeden temat bardziej trochę dodatkowy. Jeżeli już mamy system CMMS, zbieramy te dane, to warto, aby z tych danych skorzystać, tak? I w tym aspekcie przede wszystkim bardzo pomocny system będzie, CMMS będzie przy analizie przyczyn awarii, tych RCA, tak zwanych root cause analysis, czyli przyczyn źródłowych awarii, gdzie my zadajemy sobie te znane z metod PM 5why, tak? 5 pytań dlaczego i schodzimy coraz głębiej. Dlaczego? Dlaczego? I schodzimy do źródła tego problemu. Następnie wprowadzamy propozycję usprawnienia Analizujemy, czy to działa i dalej znów analizujemy w przypadku kolejnej awarii, dlaczego to doszło do tej samej awarii i znów wprowadzamy kolejne usprawnienie. Natomiast ten proces usystematyzuje nam system CMMS. Systemy CMMS także bardzo łatwo zaprezentują nam kluczowe wskaźniki, jak MTTR, tak, czyli średni czas realizacji tych awarii, trwania awarii, jak często dochodzi do awarii, czyli MTBF. I możemy łatwo zobaczyć, jak wyglądają nasze trendy. Już widzę tutaj, że pan Andrzej troszeczkę mnie pośpiesza, bo już minął mój czas. Powiem tylko na koniec jeszcze o wnioskowaniu, że jeżeli już mamy wdrożone systemy CMMS, to naprawdę poświęćmy tą jedną godzinę nawet w tygodniu, aby spotkać się w zespole, przedyskutować, co możemy zrobić, jakie możemy usprawnienia wprowadzić, przetestować i regularnie spotykać się, aby jednak wyciągać te wnioski, aby te nasze działania były coraz bardziej efektywne. Ponieważ nie chodzi tylko, ostatnie słowa właśnie ode mnie, już na sam koniec, ostatnie zdanie, nie chodzi tylko o oszczędności, ale przede wszystkim o spokój i przewidywalność. Spokój i przewidywalność i tego Państwu życzę. Dziękuję.